Perfumy tak mocne, że wżerają się w ściany i pękają przy nich tynki. Taki jest klasyczny Bois Imperial, jeden z najbardziej ogoniastych zapachów w mojej kolekcji. A jak wypada nowy Bois Imperial w formie ekstraktu?
No, jest dobrze. Mineralno-powietrzny, zielony, ekskluzywny. W ogóle kurwa ciężko opisać te perfumy. Klasyczny Bois Imperial jeszcze bardziej skondensowany, trochę mroczniejszy, cięższy, bardziej drzewny, ale z zachowaniem bardzo dużego podobieństwa do klasyka.
Sprawdźmy na skórze.
Już mi się wżerają w nos. Uff. Tak jak mówiłem wcześniej, w tym samym DNA zapachowym została zredukowana liczba nut powietrznych, mineralnych, białych, czystych, a więcej mamy wysokiej jakości drewna, które nadaje takiej gęstości i delikatnej ciężkości. Sam zapach stracił przez to delikatnie na uniwersalności, nie widzę go za dnia upalnym latem. Nie wypowiem się na temat trwałości, bo dopiero sprawdzam ten zapach, ale patrząc na statystyki na Fragrantice, mamy potwora. Mi się bardzo podoba taka ewolucja, nie powiem, że jest to zapach lepszy niż klasyczny Bois Imperial, bo są pewne znaczące różnice i każdy z nich ma swoje indywidualne zalety, których nie można pominąć. Cenię sobie tą mineralność, lekkość, powietrzność klasycznego Bois Imperial. W ekstrakcie podoba mi się ewolucja w stronę cięższego, mroczniejszego, ale wciąż przyjemnego zapachu.